Dzień dobry Państwu, witam wszystkich serdecznie. Krzysztof Lech Łuksza, Telewizja w Realu dwadzieścia cztery. Z nami jest Paweł Kaczor, nasz ekspert informatyczny, techniczny. Witaj, Pawle.
Witam, witam Państwa.
Dzisiaj będziemy rozmawiać, proszę Państwa, oczywiście o naszym projekcie, ale zanim o tym projekcie, to trzeba nakreślić parę słów na tym, na temat tego, co się dzieje w tej chwili w Polsce i w Europie. A dzieją się rzeczy straszne, dzieją się rzeczy bardzo niedobre. Unijna pętla zaciska się na gardle polskiej suwerenności. Wiemy wszyscy, co się stało w ostatnich dniach. Polski Sejm uchwalił ustawę o ratyfikacji zwiększenia zasobów własnych Unii Europejskiej, co jest wprost jakimś jednak zrzeczeniem się suwerenności, kolejnym zrzeczeniem się suwerenności. Wielki dług, wielki dług zaciągnięty na poczet przyszłych pokoleń. To wszystko widzimy w tej chwili przy aprobacie polityków, przy aprobacie mediów głównego nurtu. No i pytanie, ile warta jest dla nich polska suwerenność, bo z pewnością dla nas polska suwerenność polityczna, ale także informacyjna jest warta bardzo dużo. Proszę Państwa, to nie są jedyne sprawy, które są niezwykle teraz alarmujące, ponieważ wprowadzono specjalną, specjalne prawo unijne Terreg, które ma uniemożliwić treści terrorystyczne, pojawianie się treści terrorystycznych w internecie. No ale wiemy, jak to może zostać wykorzystywane. Proszę Państwa, według tego prawa no, służby specjalne będą mogły wedle własnego widzimisię tak naprawdę usuwać wszelkie treści z internetu. Do tego, proszę Państwa, następna kwestia, czyli armia unijna. No właśnie, myślę, że Unia Europejska no już jest w takim, w takiej sytuacji, tak bardzo rości sobie władzę do tego, żeby tutaj ograniczać polską suwerenność, że no już słyszymy o siłach szybkiego reagowania, czyli po prostu armia unijna. Unia buduje własną armię, być może ma być to też armia do spraw wewnętrznych. No jeżeli cenzura internetu nie pomoże, no to będzie taka bardziej cenzura fizyczna. Oczywiście ktoś powie, że to są jakieś wizje przyszłości ponure, ale moim zdaniem no, dzieją się rzeczy wręcz straszne, już nie wspominając o tych kwestiach tutaj covidowo-lockdownowych. Wiemy wszyscy, o co chodzi, wiemy wszyscy, jak bardzo zniewolony w tej chwili jest człowiek i ma być jeszcze bardziej zniewolony. Do tego są usuwane serwisy, z serwisów społecznościowych usuwane jest na przykład, usunięto z Facebooka LifeSite News, to był bardzo no, taki chrześcijański, katolicki, bardzo duży, powiedzmy taka społeczność, gdzie publikowano treści, które się po prostu nie podobały Facebookowi. Także serwis LiveLeak zniknął ostatnio. No widać, że tu muszą być rzeczywiście treści, tu musi być platforma polska, polskie miejsce w internecie, bo cenzura jest elementem tego zaciskania właśnie się pętli. Dlatego cały czas budujemy, tak jak tutaj mówimy, polskie miejsce w internecie, gdzie nie ma być cenzury, gdzie ma być po prostu no, wolność słowa, ale przede wszystkim zgodność z polskim prawem.
a nie z jakimś widzimisię korporacji, czy Unii Europejskiej, czy jakichś biurokratów właśnie korporacyjnych, którzy będą narzucać Polaków, co Polacy mają myśleć i mówić. Z pewnością nie ma na to naszej zgody. Proszę Państwa, musimy stworzyć jak najszybciej, tutaj oczywiście nazwa robocza polskiego YouTube'a, bo jeżeli tego nie zrobimy, no to obudzimy się po prostu z internetem całkowicie ocenzurowanym. No, ludzie tak naprawdę nie będą o tym w ogóle myśleć, bo <laughs> będą przejadać unijne pieniądze. Co później, no to nie wiem, czy ktoś się będzie martwić, kto będzie to spłacać. No my niestety <laughs> dla Unii Europejskiej, dla tych wszystkich biurokratów jesteśmy po prostu za polską suwerennością. Także jeszcze raz powiem, w tym wymiarze informacyjnym, a musimy być suwerenni i w jakiejś mierze niepodlegli, tak mówiąc, informacyjnie, po prostu mając to polskie miejsce w internecie i w tej chwili trwają prace. Paweł Kaczor właśnie powie Państwu, jak to wygląda, bo pracujemy cały czas tutaj, no nie ma oczywiście wręcz praktycznie żadnego odpoczynku. Cały czas pracujemy nad tym, żeby to polskie miejsce w internecie stworzyć dla państwa, dla po prostu ludzi świadomych, dla patriotów, ale też dla tych, dla wszystkich, którzy będą chcieli publikować tu treści, ale oczywiście chodzi o przestrzeganie polskiego prawa, bo nie może tak być, że cenzura korporacyjna będzie, tak jak powiedziałem, mówić nam, co mamy myśleć. I Paweł Kaczor może więcej na ten temat powie, jeśli chodzi o kwestie techniczne.
To zanim powie, powiem o tym, to natchnąłeś mnie do tego, żeby przypomnieć tak zwaną Białą Księgę Unii Europejskiej i manifest z Ventotene. A propos tej powstawania Armii Europejskiej, przypomniało mi się, że przecież w manifestie z Ventotene Altiero Spinellego jest wyraźnie napisane o tym, że to jeden z pierwszych punktów to jest właśnie powstanie Armii Europejskiej, która ma służyć do tłumienia, tak jak ty powiedziałeś, do tłumienia, do tłumienia rzeczywiście jakichś buntów wewnętrznych w takim państwie federacyjnym, do tłumienia, nie wiem jak to nazwać, takich poszczególnych republik.
No to jest re- realizowane. Tak.
Takie skojarzenie mi się nasuwa jeszcze z, z niesławnej pamięci Z S R R-em, czy tam Z S R S, jak to, jak to się mówi różnie. I po prostu myślę, że to jest kolejny krok, po prostu wypełnianie tego. To jest zapisane w Białej Księdze, chyba rok dwa tysiące siedemnasty albo osiemnasty, nie wiem, czy ty pamiętasz, ale, ale zostało to powtórzone, co było w, ma-, w manifestie z Ventotene z tego tysiąc dziewięćset czterdziestego któregoś roku.
No można to sprawdzić. Tak.
Jest tam to powtórzone, że jest to po prostu droga, którą, którą Unia chce kroczyć, znaczy unio-, unioniści chcą kroczyć i, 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 i po to ma, mają stworzyć armię. Do tego dodam jeszcze, co powiedziałeś, do tego, że zniknął z Facebooka, zniknęła jakaś społeczność, z kolei zniknął jeden z najstarszych, to już chyba kilkanaście lat, piętnaście albo siedemnaście lat, LiveLeak. To jest taki bardzo stary serwis wideo, na który słynął z tego, że można tam było zobaczyć filmy, których gdzie indziej nie można było, bo były natychmiast zdejmowane. Oczywiście niestety, jak to bywa nie, z wolnością słowa, czasami ona jest niestety też wykorzystywana w złym celu, bo wiadomo, że tam też się te filmiki ISIS na przykład pokazywały z jakiejś egzekucji. Ale chodzi o to, że no był to serwis, na którym można było zobaczyć właściwie, właściwie wszystko i nagle on zniknął, tak? Do końca, do końca nie wiemy dlaczego, ale
No to tak. Ale to, to pokazuje, że no opieranie się o jakieś serwisy, właśnie platformy inne niż YouTube, ale zagraniczne, no nie ma większego sensu, bo nie wiemy, w każdej chwili to może zniknąć, nie wiemy, kiedy to może zniknąć, może jutro, może pojutrze i wtedy cała nasza praca by poszła na marne.
tak,
Także myślę, że to jest jeszcze jeden powód, dla którego musimy zbudować polskie miejsce w internecie.
tak. No się wcale z tego kompletnie się nie cieszymy, tak? Bo widzimy, że ta pętla się zaciska i tym bardziej no, to nas jakby nakręca do tego, żeby stworzyć tą, tą platformę, żeby się ostro wziąć dalej do pracy, posunąć te kolejne rzeczy. Przy okazji to właśnie chciałem bardzo serdecznie podziękować za wsparcie. Dzięki, dzięki temu, dzięki Państwa hojności zdołaliśmy zakończyć tą pierwszą, ten pierwszy etap, to demo opublikować. I dziękujemy serdecznie wszystkim ofiarodawcom. Oczywiście zachęcamy Państwa do tego, żeby nadal wspierać. Przed nami kolejne etapy. Pewne rzeczy musimy zbudować, infrastrukturę. O tym na pewno opowiemy, opowiemy jeszcze więcej. A propos, wspomnę też a propos klubu, klubu W M kropka P L. Na klubie mamy już w tej chwili pięćset, pięćset stałych klubowiczów, stałych darczyńców. To jest naprawdę rzecz, którą no, warto wspomnieć i, i, i no, dla nas jest to święto i jesteśmy bardzo z tego powodu szczęśliwi. Szczęśliwi. A ja szczęśliwy jestem oczywiście z tego.
Ja także.
A jeszcze do te, dodam jeszcze do tego, że część z Państwa, pewien procent klubowiczów zachęcona testuje w tej chwili platformę. Mamy już trochę zgłoszeń na temat tego, co poprawić, co tam powinno być. Bardzo się z tego cieszymy. Bardzo dziękujemy. Zapraszamy do testowania dalszego. Pro, prosimy o, o uwagi jak najwięcej. Wiem, że niektórzy z Państwa, to też mnie bardzo cieszy osobiście, że niektórzy z Państwa na przykład próbują uruchomić platformę już na telewizorach. To nie bardzo się udaje, no bo no, telewizory są wyposażone w zupełnie inny rodzaj przeglądarek i, i pewne rzeczy tam nie działają, ale super, że, że Państwo próbujecie nawet takich rzeczy. Nie spodziewałbym się tego. Wiemy też, że wiele osób pisze do nas, że próbuje już używać demo, chociaż jest to po prostu demo, więc tam pewne rzeczy nie działają. Teraz na przykład przez chwilę nie mamy tam filmów, dopiero za chwilę się znowu pojawią. Z, robimy cały czas zmiany w kodzie.
Ale Państwo próbujecie już, to jest dla mnie niesamowite, testować, znaczy używać demo na co dzień do tego, żeby oglądać, oglądać tam te filmy, tak? To jest kapitalna sprawa i, i, i zachęcamy do tego, bardzo się z tego cieszymy. Co jeszcze muszę powiedzieć? Tak, zakończyliśmy ten pierwszy etap. Zostało nam jeszcze do zapłacenia trzynaście tysięcy, to jest ostatnia faktura, która nam została jeszcze do zapłacenia, więc bardzo prosimy o wsparcie. Te pieniądze idą natychmiast, do, na, jeśli chodzi o zapłacenie tych, tych rzeczy, czyli za firmie Software Hood, za wykonaną pracę. W tej chwili będziemy potrzebować jeszcze kolejnego wsparcia na to właśnie, żeby uruchomić już testy i serwery testowe, ale mówię, o tym, o tym jeszcze specjalny program nagramy w przyszłym tygodniu, gdzie ja wyjaśnię już po kolei, być może nawet z panem Łukaszem Bartoszkiem, którego Państwo znacie, z szefem firmy Software Hood, gdzie wyjaśnimy, co będziemy w następnym etapie robić. Co jeszcze? Na klubie, na klubie już możecie Państwo, na stronach klubu, my tam je cały czas uzupełniamy, poprawiliśmy stronę, w której znalazła się informacja o wsparciu. Jest tam informacja o tym, jak wykonywać przelewy zagraniczne. Są tam, mówi, mieliście Państwo z tym po prostu kłopoty, tam brakowało pewnych informacji, między innymi kodu SWIFT czy SWIFT, nie wiem jak to się wymawia. Ta informacja już się tam pojawiła. I teraz jeszcze, jeszcze muszę wspomnieć bardzo ważna rzecz. Podjęliśmy już pierwsze rozmowy z innymi twórcami, bo przypominam, platforma ma być otwarta dla innych twórców. Nie robimy tego dla siebie. My nie robimy tego dla w Realu dwadzieścia cztery. My to robimy dla Polski, dla Polaków i dla twórców z Polski. Chcemy, żeby tam brał udział każdy, który ma coś do powiedzenia. I zaczęliśmy już roz, rozmowy z innymi twórcami, z innymi nadawcami. Tak, ja je tak rob, roboczo nazywam tych ludzi nadawcami, chociaż to oni są twórcami. I będziemy chcieli publikować ich treści też na platformie, tak żeby już w tej chwili w demo już się zaczęły pojawiać też nagrania od innych twórców. No i na zakończenie jeszcze powtarzam, że proszę o cierpliwość. W następnym tygodniu nagramy kolejny materiał wideo, gdzie opowiemy o tym, co będziemy robić w drugiej części, w drugim etapie budowy platformy. Ode mnie tyle. Jeszcze raz dziękuję za wsparcie. Bardzo proszę o wspieranie dalsze. Bardzo nam zależy też na stałych wpłatach. Jeżeli będziemy mieli odpowiednią ilość takich stałych wpłat, to oczywiście będzie nam dużo lepiej i łatwiej planować pewne etapy. W tej chwili jest, jest to, w tej, jest to tak, że my pewne rzeczy musimy na przykład przeciągać, czekając po prostu na to, że uzbiera się odpowiednia kwota pieniędzy. Także bardzo gorąco apeluję do tego, żeby wspierać budowę polskiej niezależnej platformy wideo.
Dziękuję, Pawle. Dziękujemy Państwu oczywiście za to, że nas Państwo wspieracie.
Mało ostatnio jest dobrych wiadomości, rzeczywiście to, co powiedziałem na początku, pętla się zaciska, ale taką dobrą wiadomością jest to, że my tutaj nie poddajemy się, że tworzymy właśnie polskie miejsce w internecie, że tworzymy platformę wolnościową, powiedzmy tak ogólnie, że tworzymy właśnie to miejsce, gdzie nie będzie cenzury wielkich korporacji, gdzie będzie przestrzegane polskie prawo. I to jest dobra wiadomość, i to jest dobra wiadomość i tą wiadomością się z Państwem dzielimy, ale oczywiście, tak jak powiedział Paweł, no cały czas musimy to podkreślać, że bez Państwa wsparcia to się nie uda, zwłaszcza na tym etapie najbardziej chyba takim kluczowym, gdzie no jeszcze te kwestie techniczne są dopracowywane. Już Państwo zobaczyli, mogliście zobaczyć pierwsze efekty, cały czas to się rozwija, no ale wiadomo, tutaj mamy, są zaangażowane firmy, określone podmioty i po prostu musimy im zapłacić za tę pracę, bo no po prostu nikt za darmo tutaj nie będzie pracować, a przynajmniej taka praca w formie wolontaryjnej, no to oczywiście na jakąś skalę jest możliwa, ale jeżeli chcemy zrobić naprawdę pełnoprawny produkt, bez niedoróbek, a chcemy i zrobimy właśnie taki produkt bez jakichś niedoróbek, bez po prostu no, chcemy pokazać i pokażemy, że Polak potrafi, ale do tego potrzebne są środki. Także jeszcze raz ponawiam apel o wsparcie naszego projektu, właśnie tutaj tej platformy, też oczywiście apel o to, żebyście Państwo nie zapominali o telewizji w Realu dwadzieścia cztery, bo to jakby są osobne podmioty. W Realu dwadzieścia cztery jest trochę czymś innym i, i nasz projekt Polskiego Miejsca w Internecie też jest czymś innym, trochę szerszym ogólnie. No i cały czas działamy, działamy i będziemy działać i myślę, że wierzę w to, że po prostu to się wszystko powiedzie, ale tak jak powiedziałem, bez państw, bez Państwa wsparcia no to się nie uda, więc apelujemy o wspieranie finansowe naszej inicjatywy. Zachęcamy też do dołączania do Klubu Wolnych Mediów. Jest to narzędzie, które nam właśnie razem z Państwem pozwoli ustalić bardzo ważne tematy dotyczące tej platformy, czyli chociażby nazwę, no to jest rzecz tutaj kluczowa. Także dziękuję za uwagę. Paweł Kaczor był z nami.
Dziękuję.
I dziękuję Państwu. Ja się nazywam Krzysztof Lech Łuksza. Do zobaczenia.